Remont zamku, nowy budynek na terenie ośrodka wypoczynkowego w Decznie, zadania drogowe, w tym przedłużenie ulicy Armii Krajowej, ścieżki rowerowe i wiele innych zadań. W budżecie Świecia na dwa tysiące dwudziesty drugi rok ponad trzydzieści jeden milionów złotych przeznaczonych jest na inwestycje. Z myślą o osobach starszych i niepełnosprawnych ma być modernizowana dawna siedziba Ośrodka Pomocy Społecznej przy ulicy Wyszyńskiego. To ma być miejsce spotkań dla seniorów, zajęcia rehabilitacyjne i warsztaty tematyczne. W Świeciu powstaje też blok z mieszkaniami chronionymi i wspomaganymi.
sześćdziesiąt pięć zadań, ale też kwota blisko trzydziestu dwóch milionów złotych, która rozwinie dalej naszą gminę. Będzie to rozwój zrównoważony od małych zadań po duże zadania, po budowę obiektów kubaturowych, po ścieżki, po drogi, po chodniki, oświetlenie. Także to wszystko, o co proszą mieszkańcy we wnioskach do budżetu, ale też to, co my widzimy i za co odpowiadamy i jak widzimy dalszy rozwój naszej gminy, nie tylko w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ale też w latach następnych.
Mieszkańców, którzy stawiają na aktywny wypoczynek, ucieszą zadania związane z rekreacją.
Cieszy to, że mieszkańcy interesują się bardzo tym, co się dzieje w gminie Świecie, bo też blisko już trzysta prawie wniosków było składanych do budżetu, też przez różne osoby, organizacje, instytucje. Tak naprawdę no dzieje się, będą kontynuowane te inwestycje, które w tej chwili są rozpoczęte. Są też pewne rzeczy nowe.
Zaczyna się rysować w Świeciu pewna taka logika, jeżeli chodzi o komunikację, ruch drogowy, czyli to, że w budżecie znalazło się Armii Krajowej dokończenie po tej drogi po torach i włączenie do ronda przy ulicy Wodnej, to na pewno poprawi komunikację. I jeszcze ważniejsza sprawa, czyli rozpoczynamy taką budowę Górnymi Mariankami, to rondo przy ulicy Sienkiewicza, ta droga, która wejdzie między cmentarz a działki, więc, bo dotychczas to Świecie było rzeczywiście nasze miasto oparte na Wojska Polskiego. Teraz będziemy mieli dwie takie jakby równoległe drogi, co bardzo usprawni ruch.
W sumie w gminie Świecie będzie realizowanych blisko sześćdziesiąt inwestycji z budżetu gminy, który w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wynosi dwieście milionów złotych.